Sztuka głęboka to niemal w każdym aspekcie przeciwieństwo sztuki infantylnej. Nacisk w tego typu dziełach położony jest głównie na konstrukcję psychologiczną postaci, zaś fabuła, wydarzenia i działania stanowią jedynie pretekst do odkrywania struktur osobowości bohaterów. Objawia się tutaj wyraźnie myślenie strukturalne, na ogół sprowadzone do roli ontologicznego dogmatu. Jednostka jest produktem relacji ze światem i innymi ludźmi, produktem szeroko rozumianej kultury, wychowania, sumy doświadczeń. Bohater sztuki głębokiej nie tyle działa, co jest popychany do działania. Postępujące w ramach fabuły przybliżenie sprawia, że to, co uznajemy pierwotnie za jego osobowość, rozmywa się. Trudno nam wyraźnie oddzielić ja i nie ja bohatera, on sam zaś zdaje się być tylko mętnym wytworem społecznych, historycznych procesów, zaś jego indywidualna psychika jest ledwie jednym z odbić zwierciadlanych panujących w świecie relacji.